Teraz ważę 86 kilo.
190 pounds. And the doctor told me that as I lost the weight, there'd be a little bit of loose skin.
Lekarz ostrzegał mnie, że skóra mi zwiotczeje.
But this isn't a little bit.
Nie sądziłam, że aż tak.
Now that I've lost all this weight, this is my body.
Tyle schudłam. Powinnam być szczupła, szpeci mnie własna skóra.
I have excess skin everywhere, all over my body. I have this great amount of skin that just hangs.
Zwisają mi fałdy. To wstyd.
It's embarrassing. It makes me feel like all that hard work of losing the weight was for nothing.
Mam wrażenie, że pracowałam na darmo. Nie taki miałam cel.
Why would I want to work hard for this? It's repulsive.
Odrażające.
And dealing with the skin is an everyday battle.
Codziennie muszę z nią walczyć.
I have to wear a layer of tights to keep my skin in place.
Noszę rajstopy, żeby nie falowała.
And all my bras have a big amount of extra padding to keep my breasts in place.
Biustonosze mają wkładki, żeby piersi się nie wylewały.
To deal with my loose skin takes a lot of work.
Ukrycie fałd jest pracochłonne.
I feel like my extra skin's holding me back from moving forward with my life.
Przez tę skórę nie mogę żyć normalnie, realizować zamierzeń.
It's stopping me from reaching my future goals. The extra skin stops me from opening up or being able to be comfortable and free around my own boyfriend, which is what you're supposed to be able to do.
Jestem zakompleksiona. Nie mogę czuć się swobodnie nawet przy swoim chłopaku, co powinno przychodzić mi naturalnie.
I think Ariel's struggle with her skin is more of an emotional struggle because to me, she is, as beautiful and as wonderful a woman as she can be.
Ma przez to problemy emocjonalne. Moim zdaniem jest piękna i wspaniała.
Even though he says he can look past it, I can't look past it.
Jemu to podobno nie przeszkadza. Mnie tak.
I have to live with this horrible body shape.
Muszę żyć z okropnym ciałem.
What I want more than anything in this entire world is to be a wife and a mother.
Najbardziej na świecie pragnę zostać żoną i matką.
But because of my loose skin, it's really hard for me to even have a close relationship with anyone.
Przez fałdy nie mogę się do nikogo zbliżyć.
And as long as I have clothes on that cover the extra skin, I can see what shape I'm supposed to be.
Gdy ubrania je zakrywają, widzę, jaką powinna mieć figurę.
But as soon as I take off my clothes and look in the mirror,
Kiedy się rozbieram i staję przed lustrem, czuję się gorzej, niż gdy ważyłam 200 kilogramów.
my confidence drops lower than it did when I was 440 pounds.